Proszę Państwa, pierwsza część mojej prelekcji, tutaj tych prelekcji, które dzisiaj chciałem tutaj Państwu przedstawić, będzie dotyczyła właśnie tych niezbyt przyjemnych spraw dotyczących naszego świata, ciemnych stron naszej rzeczywistości, ale je także musimy zgłębić, żeby wiedzieć, o co tak naprawdę chodzi w tej grze, widzieć szerszy kontekst. W tej drugiej dopiero tak naprawdę postaram się pokazać mój punkt widzenia na to, co wszystko się dzieje na planecie. Tutaj jakby damy tylko jeden fuzelek. Powiemy właśnie o globalnej elicie i mechanizmie zniewolenia ludzkości. Tak naprawdę, tak jak powiedział tutaj pan Dariusz, informacja jest władzą, wiedza jest władzą, świadomość jest władzą. I te informacje dzisiaj, w dzisiejszym świecie tak naprawdę istnieją, one są dostępne. Kiedyś było gorzej z tym, teraz mamy jeszcze internet w miarę niezależne źródło informacji. I dzisiaj ludzkość staje przed takim pytaniem jak Neo w Matrixie. Czy chce znać prawdę, czy nie? Czy woli żyć w iluzji, czy wybiera prawdę o naszej rzeczywistości? A ta prawda wyjaśnia wiele niewyjaśnionych zjawisk, rzekomo niewyjaśnionych i tajemniczych, których nie rozumiemy, jak one naprawdę zachodzą, jak one naprawdę funkcjonują. Tutaj mój poprzednik wytłumaczył sferę ekonomii.
Przed takim wyborem stajemy jako ludzkość. To jest jeden z programów, który funkcjonuje po to, żeby ludzie nie znali prawdy. Hasło teorie spiskowe. Manipulacja słowna sugerująca, że to są tylko głupie teorie, nie zajmujcie się nimi. One nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, jacyś zakompleksieni ludzie siedzący przed komputerem wyszukują wszędzie spisków, bo się nudzą, tak? I wszędzie widzą spisek. To jest taki program wgrany do naszego umysłu po to, żeby nikt nie poznał prawdy. Żeby się trzymać od tej wiedzy z daleka, bo ona jest tylko dla świrów. Ten program świetnie funkcjonuje i blokuje wielu ludzi, a teorie spiskowe, mówiąc o tym, o tych spiskach, o faktach spiskowych tak naprawdę, to czasami się czujemy właśnie, mówiąc o tym ludziom, w takiej sytuacji jak ta świnka, tak? Staramy się przekazać, że taka jest nasza rzeczywistość, że nas się oszukuje, okrada, robi na szaro na każdym kroku praktycznie i w ekonomii, ale na innych polach tak samo. Ale niestety taka jest prawda. Ludzie nie chcą znać tej prawdy, ona jest zbyt przerażająca, za bardzo nie mieści im się w głowie, że to jest możliwe. Wolą żyć w iluzji. Ale cała nasza historia jest pełna spisków i konspiracji. Spisek jest wpisany w historię. To jest naturalna część, w cudzysłowie naturalna, bo oczywiście nieakceptowalna, ale w naszej historii zdarzała się wielokrotnie. Byliśmy tego uczeni w szkole. Czym innym był pakt Ribbentrop-Mołotow, jak nie spiskiem swego czasu, teorią spiskową, bo nie było faktów, nie wiadomo było, czy taki protokół faktycznie istnieje oficjalnie. Tylko ludzie, którzy przeczuwali, wiedzieli, mówili o tym. Po latach, kiedy utajniono dokumenty, dotarliśmy do źródeł historycznych, okazało się, że to był fakt, to był spisek. Ludzie za zamkniętymi drzwiami usiedli, dogadali się, zrobili linię podziału państwa i dokonali jego rozbioru. To jest spisek. Nie bójmy się tego słowa. A przerzucenie Lenina do Rosji, żeby wywołał rewolucję wśród Niemców, czyż nie jest spiskiem? Jest to spisek. A czy zabójstwo Kennedy'ego, większość ludzi, nawet takich nie wchodzących w tą tematykę, domyśla się, że to był spisek. Dlaczego boimy się tego słowa? Czy to jest coś, spisek jest czymś nienaturalnym? Czymś, co nigdy nie występuje? Historia jest pełna spisków. Tylko że problem polega na tym, że większość z nich albo zapominamy i nie dochodzimy prawdy i najlepiej zrzucić to w niepamięć, bo i żadni sprawcy nie są ukarani, prawdziwi, tylko kozły ofiarne. I przechodzimy dalej, prawda, bo mamy tysiące seriali, ważnych spraw i tak dalej. Nikogo nie rozliczamy. A generał Sikorski? Tak naprawdę chyba nikt nie ma wątpliwości, że ten człowiek nie zginął przypadkiem. No oczywiście to była tylko zwykła katastrofa, prawda? Można tak sobie to wytłumaczyć. Jak wszystkie inne katastrofy. Ale suche fakty, kto na tym zyskał i dlaczego ten człowiek był niewygodny w owym czasie i nagle wypadek przypadkiem. No naprawdę historycy poważni doskonale wiedzą, że to był spisek.
Więc spiski istnieją. A w ostatnich czasach, czyż ta chora propaganda strachu przed świńską grypą nie była spiskiem? Już nawet media zmuszone oporem ludzi musiały to przyznać. Tylko że sprowadzono to na etap, no, że to tylko dla zdrowia, że tam chcieli się zarobić po prostu, przepraszam, że to wszystko dla pieniędzy, że koncerny chciały zarobić pieniądze i dlatego, no faktycznie tam coś było nie tak, ale to tam troszkę tam niby jakieś śledztwo było, za chwilę oczywiście temat zapomniany, bo już jest inna jakaś grypa. I za chwilę znowu będzie ten sam problem. Przecież to był spisek. To była zmowa potajemna, żeby za pomocą mediów wystraszyć ludzi i zachęcić ich do zaszczepienia się. To się na szczęście nie udało. Przynajmniej w dużej mierze. Druga sprawa. Jak nasza historia jest zakłamana, jest pełna manipulacji i kłamstw, a my uznajemy to za fakty, bo tak nas w szkole uczą. Otóż historia 1 maja jest zupełnie inna, niż nam się w głowie wtaczało przez dziesiątki lat. Mówi się, że tam były w Chicago protesty robotnicze, że bohaterscy ludzie pracy zginęli w obronie swoich płac i tak dalej, w imię interesów klasy robotniczej. Tak w ogóle nie było. Tam zginęli policjanci, którzy przed terrorystami komunistycznymi próbowali zapanować, że tak powiem, opanować sytuację w mieście. Nie 1 maja, tylko 3. I zginęli bohatersko i im wystawiono pomnik. A w świat poszła informacja, że to święto robotnicze i taka propaganda była proponowana przez wiele lat. I ludzie w to wierzyli. Ilu z was zna taką wersję wydarzeń, że to były protesty pierwsze w Chicago i na pamiątkę tego było święto 1 maja. Takie kłamstwa funkcjonują, takie przekłamania w świadomości społecznej. Jak się je odkrywa, jesteśmy zdziwieni, że dlaczego się o tym nie mówi. Do dzisiaj się mówi o 1 maja, że to święto robotnicze. Zauważcie to. Lewica cały czas to podtrzymuje. I to w telewizji oficjalnej. A rewolucja francuska? Przecież to nie był żaden zryw wolnościowy tak naprawdę. To była orgia morderstw, zabijania na skalę masową niewinnych ludzi. Tam zginęło miliony ludzi. Byli po prostu jeden za drugim na szafot. Tam nie było sprawiedliwości, żadnych, nawet nie, że elita, tam księży zabijano, palono kościoły, satanistyczne jakieś orgie. Przecież to są przerażające opisy, ale to są fakty historyczne, tak było. Dużą rolę w wywołaniu rewolucji francuskiej oczywiście masoneria odgrywała, ale to nie był zryw wolnościowy, że jak się pięknie przedstawia upadek Bastylii, jak to pięknie, taki mit. To są kłamstwa, to są manipulacje, a one funkcjonują w świadomości społecznej jako prawda. Który się nie porusza w historii, że komunizm i nazizm były sponsorowane przez Wall Street. I na to są fakty, to są dowody historyczne na to. Ogromne sumy pieniędzy sponsorowały te dwa reżimy. Jak myślicie, dlaczego? I potem się z nimi walczy?
Gdyby nie te pieniądze, w życiu by komuniści nie wygrali u siebie, bo nie mieliby takiej mocy, bo społeczeństwo wcale ich tak nie popierało. A naziści, no przecież też praktycznie dzięki pomocy Zachodowi uzbroili się w ciągu kilku lat. Co było cudem, w cudzysłowie, bo to właśnie nie był cud, to było zasponsorowane, żeby wywołać drugą wojnę światową. Kolejne fakty. Teorie spiskowe, masoni rządzą światem. Co za bzdury. A dlaczego wszyscy najważniejsi amerykańscy prezydenci byli przedstawiani w strojach masońskich? Dlaczego się o tym nie mówi? Nie, bo ty o tym nie masz wiedzieć. Czaszki piszczele, znowu ten zakon. Najważniejsi prezydenci USA też wielu z nich pochodziło z tego tajnego stowarzyszenia, które notabene ma powiązania z SS. Ta sama symbolika, czaszki i piszczele. Bush, tutaj widzimy Busha, stoi sobie. Starszy Bush. Zdjęcie rodzinne. No pewnie, oni tylko grają w szachy, prawda? Oni nam nie szkodzą. Kolejny temat, który chciałem tylko zasygnalizować, bo to jest temat rzeka, a tutaj mamy wiele takich tematów. Satanizm i okultyzm wśród elit globalnych. To nie jest żart. Zobaczcie sobie, prześledzimy parę takich, które jest mnóstwo tych zdjęć, ale ja po prostu musiałem wybrać parę, bo to już musicie sobie poszukać. Okultyzm, te tajemne znaki. No dobra, może faktycznie czasem by się złapało jakiegoś polityka na dziwnym geście, ale ilość tych zdjęć jest niesamowita. I to też nie jest przypadek, bo wiecie, przypadek to tam raz się może zdarzyć, drugi, trzeci. Ale jak widzisz kilkadziesiąt takich zdjęć wśród elit, myślicie, że oni faktycznie chodzą na koncerty rockowe i tak im się zapomina czasami? Szczególnie. A to jest wszędzie, to jest wśród każdej elity. Także tu widzimy Busha po prawej stronie, no ta rączka taka. Teraz patrz trochę tutaj aktorów z Hollywoodu i tak dalej. To jest symbolika, która też ma znaczenie. To jest taka forma porozumiewania się pomiędzy sobą, tak? My tego nie wychwytujemy nawet. Przeciętny szara owca systemu. Uściski dłoni, no to jest już trudniejsza kwestia, bo ciężko to wyłapać, czy to jest masoński, czy nie, i tam są kłótnie, prawda? Wszędzie wszyscy się dopatrują. Ale także można to prześledzić. Wśród elit szczególnie. No tu widzimy pas Arnolda Schwarzeneggera, nazistowski, który po jego dziadku, który był też nazistą, znaczy też, no on też jest w sumie, bo z jego poglądu wynika, że jest nazistą de facto, jak się to prześledzi. Także to jest powiązane z zakonem czaszki i piszczeli. No i Bohemian Grove przed 10-metrową sową, odprawiane dziwne rytuały. Moja teoria jest taka, że to jest takie dla dopiero początkujących ludzi. Wprowadza się ich w tematykę okultyzmu, bo nikt od razu krwawej ofiary przed tobą nie złoży, tak? Jeżeli wprowadzasz polityka w te meandry, bo to jest wciąganie. Na początku drobna zabawa niewinna, tu jakieś rytuały, ci ludzie nie wiedzą, w czym uczestniczą, ale żeby być przy władzy, muszą tam w to środowisko wejść, bo chcą, bo są chciwi, bo chcą pieniądze, kariery, sławy i wchodzą w te tajne stowarzyszenia i powoli wciąga się w satanizm, potem już nie masz wyjścia. No tak jak w sekcie, de facto. Potem musisz robić to, co ci każą.
Bohemian Grove, tutaj pewnie znacie zdjęcia Alexa Jonesa, który się tam przekradł i parę takich rzeczy, ale to, co się dzieje za zamkniętymi drzwiami, to dopiero jest przerażające. Są takie opisy. To jest tak naprawdę niewinna zabawa de facto. Taki spektakl. To już mówiliśmy. Mamy symbol nowego porządku świata umieszczony na dolarze. Symbol zakonu Illuminati stworzonego przez Adama Weishaupta i wielu mówi tak, no dobra, piramida, no już nie przesadzajcie, piramida to jest różny, to symbol, który można różnie odczytywać, to jest oko opatrzności, to nie jest symbol kontroli w ogóle. Dobra, przyjmijmy taką interpretację, że to jest naciągane. Ale co robi ta sowa ukryta na tym banknocie jednodolarowym? Każdy z was może to sobie znaleźć. Ja też już sprawdzałem, jest taka sowa. Taka maciupeńka w jednym z rogów. Kto ją tam umieścił i dlaczego? To są właśnie takie znaki. One są teoretycznie do odnalezienia. One nie są wcale tak mocno ukryte. Chociaż akurat ta sowa jest, bo jest malutka. To jest symbol właśnie tego Bohemian Grove, tego miejsca. To jest Bohemian Club. Od symbolu tej sowy. W okultyzmie sowa jest ważna. Ona symbolizuje mądrość. Sowy widzą więcej w ciemności, są mądrzejsi. To jest taki symbol, że oni wiedzą więcej niż my, są mądrzejsi od nas, mają nad nami przewagę. Ta symbolika jest umieszczona niemalże wszędzie. Widzimy sowę w budynku... To jest Kongres czy Biały Dom? Niech mi ktoś powie. Biały Dom? No właśnie, nawet samemu mi się już pomyliło, ale nieważne. Ważne jest, że jest sowa wbudowana w układ ulic. I to też nie są przypadki. Ona siedzi na piramidzie, jak się dalej spojrzy. Znajdźcie mi taką piramidę w Poznaniu zbudowaną z ulic i z sową. Nie znajdziecie. Specjalne kształty geometryczne. O tym, jakie to ma znaczenie, chciałbym w drugiej części prelekcji powiedzieć. Że to nie jest zabawa. To nie są tylko znaki, ja zrobimy sobie taki znaczek sprayem, fajnie podpiszemy się. Nie, to ma znaczenie. Ogromne. Ale o tym w drugiej części. Cała symbolika oparta na Pentagonie, na tych kształtach dziwnych pochodzących z Egiptu. Skąd to się wzięło w Stanach Zjednoczonych? Przecież oni nie mają nic wspólnego z Egiptem de facto. Tutaj mówimy o symbolice okultystycznych bóstw, jak Baphomet, który jest odzwierciedlany w wielu posągach i rzeźbach. Tutaj widzimy już wśród elit, jak się promuje. Spójrzcie na ten naszyjnik pani Rothschild, głowa kozła, Lady Gaga z Gaga. To są tak, że zobaczcie, że oni wszyscy nawiązują do jednej symboliki. Tutaj widzimy Statuę Wolności, która niby uchodzi za Statuę Wolności, a tak naprawdę symbolizuje boginię Semiramis czy Isztar, także znanej ze starożytności. Tutaj inne osoby mogłyby w tym temacie więcej powiedzieć, ale to jest właśnie to, że my widzimy tą statuę i co innego dekodujemy, a co innego jest faktem. Ona symbolizuje zupełnie coś innego, tą wiedzę, przewagę, Illuminati, oświeceni, wiedzę przewagę nad szarą masą, tak?
U podstaw tej statuły są znaki masońskie, proszę sobie zobaczyć. Podpisali się. Ale nie, to są teorie spiskowe. Ta symbolika jest także wśród wielu, wśród logo najbardziej znanych korporacji największych na świecie. Widzimy w przemyśle symbolikę oka jednego. To też miałem trud, żeby to, które tu zdjęcie wybrać, bo jest cała masa. Symbolika jednego oka, kontroli. Wszystko widzące oko. To też symbolika jeszcze ze starożytności pochodząca. Tutaj dalej widzimy kolejne w czasopismach, jak jest to przemycane. Tutaj widzimy w filmach także aktorki różne, najbardziej znane, promują tą symbolikę. To są przypadki wszystko? Dziwnym trafem wszyscy kochają piramidę i oko. I to jest właśnie nowy porządek świata. Raczej ten mechanizm złożony z wielu instytucji, tajnych stowarzyszeń, oficjalnych także często instytucji jawnych, który prowadzi do tego rządu światowego. Politycy, tak jak mówię, w tej piramidzie, bo to jest oczywiście rozpisane, ale w tej piramidzie politycy są gdzieś, no może tutaj, tak? Coś tam wiedzą, ale oni tak naprawdę nic nie wiedzą. Oni są tak samo okłamywani, manipulowani, a większość z nich nawet myśli, że robi dobrze, że oni służą krajowi. Dlatego tak ważne jest, żeby ich też uświadamiać o tym, jak to wygląda. Bo to nie jest kwestia walki z nimi. Trzeba uświadomić ludziom, że wszyscy jesteśmy okradani, wszyscy jesteśmy oszukiwani.
Przepraszam, ta piramida jest w książce, bo chyba nie ma. Ja przeglądałam.
Nie, nie, nie.
No właśnie.
Nie, ale to jest nieistotne, bo te piramidy można, każdy ma swoją, że tak powiem, każdy inaczej to widzi. To jest tylko symbol. Najważniejsze jest to, że te instytucje są zidentyfikowane mniej więcej, te, które uczestniczą w tej grze. I te jawne, i te niejawne. I całą podstawą nowego porządku świata i tej globalnej elity jest atak na człowieka. Człowiek, który się budzi, który zaczyna być świadomy, jest zagrożeniem dla systemu. Trzeba zrobić wszystko, żeby tak nie było. Atakuje się nas chemią, lekami, wmawianiem rzeczy. Musimy łykać na wszystko pastylkę, bo jest świat pełen zarazków, też nie odkrycie, wszędzie one są. Jakoś chyba nie zwalczymy ich wszystkich, tak? To jest naturalne otoczenie, no ale dobra, to jest inny temat. To jest atak na nasze zdrowie. Człowiek chory nie może funkcjonować normalnie, nie myśli trzeźwo, nie jest w stanie oprzeć się systemowi, bo musi leczyć się, musi ciągle płacić za leczenie, musi ciągle dbać o swoje funkcjonowanie, o przeżycie. Smugi chemiczne, kolejny temat rzeka. Nie, to są zwykłe kreski na niebie, które się godzinami utrzymują. Ciężko przekonać ludzi, że coś takiego istnieje. Oni w ogóle nie patrzą. Chodzą po ulicy i tylko o wszystkim myślą, o serialach, o obowiązkach, o imprezie piątkowej, ale nie o tym, że coś się na ich niebie dzieje.
Ci ludzie nie potrafią poukładać sobie tej wiedzy, nie wiedzą w ogóle, co się dzieje. Bo zajmują się rozrywką najczęściej. Daj chleba igrzysk, tak, i ludzie będą zadowoleni. Niestety to zajmuje większą część wolnego czasu przeciętnego człowieka. Po co się martwić jakimiś problemami, kryzysami, teoriami spiskowymi? Żyj tu, stary, zabaw się. A to jest droga donikąd, to jest droga do piekła. Jeżeli się będzie biernym. Proszę, to są tematy, które są w mediach. Tym mamy żyć. Że Doda jest znowu z Majdanem albo nie. Mega problem. Wszyscy ludzie zmartwieni w kraju. Co to będzie? To jest ten Matrix. Ważną rzeczą jest to, zwierzęta łatwiej kontrolować. Robi się wszystko, żebyśmy byli jak zwierzęta. Zaniża się wszelkie standardy etyczne, moralne, żebyśmy zachowywali się po prostu jak zwierzęta, jak owce. Seks, pieniądz, przemoc, szybkie żarcie, tak? Najedź się, to jest najważniejsze, żebyś w dobrym smak miał. Nie, ważne, że to jest niezdrowe. Żyj krótko i przyjemnie. To się promuje w mediach, to też nie jest przypadek. Więc nowy porządek świata tak naprawdę to jest odbicie nas samych. Do tego też dojdę w drugiej części prelekcji. On istnieje tylko dlatego, że my na to pozwalamy. Że dajemy się oszukiwać, dajemy się zamieniać w te owce, w te zwierzęta. I to jest obraz naszego społeczeństwa. Wyśmiewamy się, jesteśmy ignorantami, nie zgłębiamy wiedzy, wolimy obejrzeć fakty, tam wszystko mi streszczą w 5 minut. I jesteśmy jak stado owiec, idziemy za innymi. Ciężko jest coś powiedzieć innego, być pod prąd, być oryginalnym dzisiaj. Dzisiaj każdy chce być cool, chce być taki jak większość, a te normy społeczne, które kształtują to stado, narzucane są nam przez globalną elitę. To oni przez media, system edukacji mówią ci, jak być porządnym obywatelem. I ty masz się do tego dostosować.
Ale jeszcze te owce głosują na rzeźników zawsze.
A no tak, ale oni są przebrani za też owce. No tak. Jesteśmy jednym wielkim stadem żałosnych owiec, niestety. Bo my ciągle patrzymy na liderów. Nie bierzemy spraw we własne ręce, tylko no, niech oni coś wreszcie zrobią. Niech ten polityk mi da. To jest jego wina. Po części tak. Ale to do niczego nie prowadzi. Zwalamy winę i naszą odpowiedzialność za własny los na rzecz kogoś tam. Niech on mi powie, co ja mam robić, w co ja mam wierzyć. Niech państwo mi da. Niech oni zadbają. O, Obama, wreszcie będzie zmiana w Stanach. Nareszcie. Wreszcie. Nie będzie już wojen. Właśnie widzimy. No.
Na zachętę.
Ale za każdym razem jest to samo, ale w Polsce jest to samo. Przychodzi nowa, piękna, nowa partia, nowe logo, te same twarze, trochę tam odmłodzone, może troszeczkę inaczej uczesane. Zmiana.
To jest wszystko po prostu komedia, tylko czarna niestety. Czarna komedia. Jesteśmy w transie, jesteśmy zahipnotyzowani, w ogóle nie wiemy, co się dzieje jako społeczeństwo. I pierwszą drogą do wolności jest ten etap. Trzeba sobie uświadomić to, że jesteśmy niewolnikami tego systemu. To jest pierwsza faza, tak jak w filmie Matrix, pierwsza faza drogi do wolności. Bo wtedy już wiesz, że masz coś z tym zrobić, że możesz coś z tym zrobić. Największą formą niewolnictwa jest to, kiedy sobie tego nie uświadamiamy. Ktoś to świetnie powiedział, chyba David Icke. <laughs> Chyba tak. A iluzją jest to, że to nas nie dotyczy, bo są ludzie, którzy, no dobra, wiem o tym nowym porządku świata, ale generalnie, stary, co mnie to obchodzi? Przecież to jest gdzieś daleko, Stany Zjednoczone, Unia Europejska, no to dobra, bliżej, no ale przecież jaki to ma wpływ na nas? No przecież to ma ogromny wpływ, to ma wpływ na wszystko, co nas otacza. Na walutę, na ceny energii, gazu, na żywność, jaką mamy w sklepach, na leki, jakie są dostępne bądź niedostępne, ceny paliw, energii, to, co się wtłacza naszym dzieciom do głów. No przecież to ma wpływ na wszystko. Ci ludzie wpływają na każdy aspekt naszego życia, ale to dlatego, że my oddajemy im tą władzę. I już się nas przyzwyczaja do państwa Wielkiego Brata. Jesteśmy obserwowani, jakie to fajnie być w domu Wielkiego Brata, prawda? To jest takie popularne, symbolika oka. Mikrochipy są fajne, bo w klubie możesz zapłacić i nie musisz gotówki ze sobą nosić. Fajne to jest, ta technologia nam służy. Wszędzie już są poukrywane takie różne rzeczy, które poukrywane. No nie są poukrywane, jest to forma przyzwyczajania nas do tego. Więc jesteśmy teraz w punkcie, kiedy wybieramy jako ludzkość drogą, którą mamy podążać. Jest to strasznie krytyczny moment. Żyjemy w najważniejszych czasach od setek tysięcy lat, ja uważam, ale do tego też dojdę w drugiej części prelekcji. I nie ma chowania głowy w piasek, to nic nie da. To nic nie da. Ludzie nawet nieświadomi, co ich od odpowiedzialności nie zwalnia, będą podejmować decyzje, które będą bardzo ciążyć na tym, jak ich dalsze życie będzie wyglądać i nas wszystkich też. Albo prawdziwa wolność, albo nowy porządek świata. I chowanie głowy w piasek jest tak, jak chowanie głowy w piasek przed nadjeżdżającym pociągiem. To nic nie zmieni. Te rzeczy, które się dzieją, są globalne, a nawet i kosmiczne, bym powiedział, bo to ma szerszy aspekt, o którym powiem w drugiej części prelekcji. Najważniejsze jest, co my z tym zrobimy. Co zrobić? Jak zmienić system? Jakie są podstawy tego systemu? O tym w drugiej części prelekcji, która nawiązuje do książki, którą napisałem, żeby opisać mój punkt widzenia na to wszystko, co się dzieje. To wszystko w tej części. Dziękuję bardzo.